W dzisiejszym odcinku dwunastu uczestników będzie rywalizować na główkach swoich ulubionych youtuberów i będą także testowane oczywiście ich wiedza odnośnie tych youtuberów, co nie?
Nie.
<laughs> A zwycięzca tego odcinka zgarnia tysiąc złotych, więc zobaczymy oczywiście, kto to będzie.
No.
Przed nami niesamowite konkurencje, niesamowite emocje. Zapraszam do zostawienia łapki w górę i możecie kibicować przy okazji, jaki youtuber z tych tutaj wymienionych jest waszym ulubionym. Ej, czemu Tobiasza nikt nie wybudował? Miało być do miniaturki! Halo! No dobra, nie ma co, tylko w takim razie, słuchajcie. Goti, dlaczego wybrałeś Wojana?
Bo to jest mój największy idol.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Maja, da dlaczego masz siebie? Miko, dlaczego ty też?
Tak wyszło, tak wyszło.
Nie, no co to jest w ogóle? O, ale jest tutaj także lider zespołu Masno, Idelti, więc No, widzę, że nieźle.
Dokładnie. Ja go wybudowałem, bo on nie istnieje, jak mój drugi idol w życiu.
Ojciec?
Mhm.
Tata?
Dokładnie, w takim razie. Czas na pierwsze zadanie. Czy wszyscy są gotowi?
Tak.
Tak. W takim razie, słuchajcie. Dostaniecie teraz książkę. <laughs> I musicie napisać w takim razie youtuberów, którzy tutaj się znajdą na mapie od największego, o nie, od najmniejszego do największego.
Super. Naprawdę?
Więc na pierwszym miejscu musicie mieć najmniejszego youtubera, a później największego. Macie tylko minutę, więc czas startu. Jest tutaj Dream, następnie macie Paliona, Multiego, macie tutaj Stew, czyli polskiego pingwina, macie G-Playa, Ideltiego, czyli Boxdela, macie tutaj Maję X-Makiś, e, tutaj jest Vito, Wojan, Bella, Miko oraz Roxen B. dwadzieścia jeden sekund, dwadzieścia. Pamiętajcie, że musicie odłożyć skrzy do skrzynki przed końcem czasu. trzy, dwa, jeden i uwaga, czyszczę ekwipunki.
Oh. Komu, komu?
Usunąłem jeden przedmiot, chyba z mojego ekwipunku prawdopodobnie to było.
No
Więc w takim razie czas sobie sprawdzić, więc jestem pewien, że na pewno Maja jest ostatnim youtuberką.
Tak.
Nie.
Ty gadasz.
O ja, Kamik zrobił odwrotnie.
No to, To chyba to nie odpadniemy chyba, nie?
no to dobrze, to dobrze.
Okej, więc w takim razie, razie lecimy od samego dołu, więc najmniejszym youtuberem jest Maja.
Hello.
I pamiętajcie, że jeśli jest wypisanych sześciu youtuberów, no to tylko sześć miejsc jest jakby, więc na pierwszym miejscu musi być Maja i dajecie wtedy jeden punkt. Kolejność jest taka: Maja, Miko, Bella, Palion, Roxen B, Boxdel, Gplay, Wojan, Multi, Vito, Stew, Dream. Sprawdźmy w takim razie.
Co?
Olio, ty oceniałeś Maję i Maja ma, Maja ma dwa punkty. Pokaż, pokaż, ja tylko tak wer dla weryfikacji sprawdzę. Maja i Miko, dobrze, jest, dobra kolejność tutaj. Jest! Bumek, jeden punkt tylko dla Bumka?
Nie,
Pokaż.
No dobra.
A, bo Miko i Maja nawet jest w złej kolejności. No niestety, tak bywa. Kolejny, owocek. Kaczucha, cztery punkty. Co? Stanley pięć punktów. Holly trzy punkty.
No
Martyna dwa punkty. Kamiksowi pięć punktów też. Owocek dwa punkty. Olio tylko jeden punkt.
Ja
Pokaż, Martyna. Naprawdę?
Też, też trafił tylko Paliona.
Miko Maja w tej kolejności też napisał. No nie.
Goti dwa.
Goti dwa punkty tylko. Pokaż, pokaż. Maja i Miko dobrze. Maka.
Ja nie znam połowy tych youtuberów.
Ty Waderkowi cztery punkty. No dobra, czyli są dwie osoby, które mają jeden punkt chyba tylko, tak? Olio i Bumek. No nie, no nie, dobra, to lecimy normalnie z walką. Zobaczymy, kto wygra, Rox M B czy Dream. Zaraz się dowiemy o tym wszystkim. Uwaga, proszę się odsunąć do końca tutaj. Proszę się do końca odsunąć. Tutaj nie może być tak blisko. Za blisko, panowie. Ja rozumiem, że subskrypcje tutaj w grę wchodzą, ale Nie ma co, tylko uwaga, w takim razie, żeby wyjść do przeciwnika, musicie najpierw pokonać sto osiemdziesiąt i możecie się klepać.
Walka o przyjaźń.
Kto spadnie, uwaga, ten wygrywa. Więc o nie, Olio zrobił już skok.
Wow! Bumek!
Jest i problem.
Kto teraz?
Co tam, Bumek?
Czy
Mogę go
Problemy Najmana.
Bumek, czy Bumek? Ale może, możecie Olio też zepchnąć po prostu z boku, czy cokolwiek.
To będzie not fair, not fair.
On to taktycznie gra, on to taktycznie gra, Bumek.
Skąd sobie, no?
Gra emocji.
Czekuję moment!
Dobra, czas likwidować po jednym bloku z każdej strony. Jeden z tej strony i jeden, jeden z tej strony.
On teraz nie zrobi sto osiem.
O, no Bubek już na pewno nie zrobi.
Jest! Nie!
Blisko było.
Nie! Ja to już prawie było, no!
Proszę.
No i trudno, Olio, wracasz
Było blisko, dobra.
Już się chwytałem klocka.
na swojego Dreama.
Już się chwytał.
Ale no niestety, Roxem B, niestety robimy trochę dłuższą przerwę Roxem B w takim razie.
Uczeń pokonał mistrza, possible.
Jak Dream, jak Dream to zrobiłem!
Niestety Roxem B też znika.
Do widzenia, Bumek. Pierwszy odpada i czas w takim razie na
Papa.
Żegnam.
kolejną konkurencję. Jako że są to mistrzostwa youtuberów, to na każdym mistrzostwach youtuberów musi być oczywiście coś takiego jak parkour. Oczywiście, że tak.
Amazing.
Ta, no.
Musimy to zrobić, więc przed wami oczywiście parkour. Lecimy. Dobra, niestety, słuchajcie, w trakcie budowania parkouru na kolejny poziom jednemu z użytkowników przegrzała się głowa i przy okazji laptop, więc niestety Waderek żegna nas razem z Vito tutaj.
Wito odpadł.
Ale to i tak was nie ochroni od parkoura, słuchajcie. No niestety.
Nie.
Słuchajcie, są dwa etapy parkura.
I to.
Macie jeden parkour, ten tutaj na lewo, i to jest parkour, który wam gwarantuje przejście do kolejnego etapu.
Wow.
Ale jest jeszcze parkour, na którym znajdują się dwie podwójne sto osiemdziesiąt. I jeśli jakaś osoba z was to przejdzie, jesteście wy bezpieczni i możecie wybrać jedną osobę, która odpadnie dodatkowo.
Czemu?
A jeśli wybierzecie parkour czerwony, to po prostu jesteście bezpieczni, jeśli go przejdziecie na samym końcu. I ostatnia osoba, która przejdzie czerwony parkour, sama w sobie odpada. Więc jeśli ktoś przejdzie niebieski parkour, nie musi wtedy przechodzić e, czerwonego parkura. Tylko pierwsza osoba, która przejdzie niebieski parkour.
Rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Więc w
Okej.
No kurde.
takim razie nie ma co, tylko w takim razie teleportuję was tutaj na wodę. No i zobaczymy w takim razie jak
Jak ja spadłem.
Umarłego.
czas jazda. Możecie już wchodzić, tylko nie
Wow.
Już myślałem, że spadłem.
utopcie się w wodzie tutaj, co no.
No super, spadłem już dwa razy.
Stanley, co ty robisz za parkura?
Ktoś próbuje ten niebieski przychodzić, widzę.
<laughs> Tego tylko jest problematycznie.
F.
Dobra, ja wam tutaj pomogę, patrzcie, macie łatwiej.
Nie no, to jest jakiś żart.
No jak się robi podwójną?
Normalnie się robi podwójną. Co jest trudnego w podwójnej?
No to zrób taką.
Dzień dobry.
Alkę.
Tu się.
Widzicie, za pierwszym razem mi wyszło. O, wy, właśnie, Olio, to, tutaj musisz się skupić.
No, kapatona.
O właśnie, musisz dokładnie z ostatniego momentu wyskoczyć.
Ja nie mogę.
Dobra, ja tą drugą sto osiemdziesiąt zrobię pojedynczą tylko, więc tylko ta pierwsza będzie z podwójnej.
Dobra, dzięki Bogu.
Stanley jednak czerwony parkour, tylko uważaj, tutaj jest trudny skok będzie zaraz przed tobą.
Nie!
No co jest grane?
Jezu.
Musisz z ostatniego elementu na Androidzie się wybić. Nie możesz za wcześnie.
Nie mogę, nie widzę nic.
Nie.
No ale z rozpędu też
Pa.
Dlaczego to zrobiłeś pod koniec?
musisz, Stanley. Owocek, uważaj. No bo Stanley
Co tu robisz, Maja?
Proszę, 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 proszę.
już zdążył.
Kurde!
Tym.
Właśnie to jest niemożliwe tam, to jest wręcz... A wykonalne. Czy zrobiłeś to? Stanley, to jest... Stanley, to jest...
Ja tam zmieniłem, ale Stanley to
Yes!
To jest
Nie da
raz przesz-
łatwe.
się.
Stanley raz też spadł, więc postanowiłem ci ten.
Ja też raz spadłem. Ja drugi raz tu już jestem.
No właśnie, więc postanowiłem ci
Holi, proszę, proszę.
Ale tutaj...
utrudnić.
Jak ja? No, halo.
Już jest łatwiej, już jest łatwiej,
Tutaj jest
Daj, daj.
dasz, dasz radę.
Ja pierdzielę, nienawidzę tej gry!
Gdzie ty tam byłeś?
Tak.
O nie!
Na ostatnim
Endrodzie.
Kolejnym razem będziesz miał bliżej do dojścia.
Dobra,
Dobra, patrzcie, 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 czerwona jest coraz łatwiejsza.
Daj mi tutaj.
Olio, dajesz radę. Olio! Jazda, Olio! Okej? Najłatwiejsze już.
No, wygrał.
Olio, bardzo dobrze, jesteś bezpieczny i dodatkowo możesz kogoś jeszcze usunąć z gry.
Pamiętaj, że my to głównie robiliśmy, te dwa parkury i to my się męczyliśmy, ale...
Dziewczyny, tutaj musicie taktykę mieć na to skakanie.
Przeszedłem jako pierwszy, ten najłatwiejszy.
Ale to jest łatwe.
Dobrze, Martyna, dobrze.
Giga trudne, Giga trudne.
Ale jako
Martyna zrobiła już wszystko.
Ej, przeszedłem, ale super.
Co ja zrobiłam?
Ej, a gdzie jest Maja w ogóle? Maja się topi! Maja! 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 Maja zginie! Martyna, nie pomogłaś Mai, a ona ma wodę pod
Uderzyłam ją, ale to nic nie dało.
O nie! Ty możesz wybrać, kto odpadnie. Oprócz trzech pierwszych osób, które przeszły parkura, więc chyba Stanley, Gotti i ktoś jeszcze.
A, a, a Uratować? Proszę, bo nie umiem dzisiaj skakać. Może kogoś uratować?
Nie no, no może kogoś wyrzucić.
Olio, proszę!
Może.
Możemy
Może
Może pewnie ratować drugą dziewczynę jak coś.
Może, może to zamienić, że może wyrzucić, ale wtedy musi przejść parkura jeszcze raz czerwonego. Olio, ryzykujesz? Tylko no, jeśli Holly przejdzie, to przed nim.
Ale się- ja się Ja się stresowałem przy tej sto osiem, sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt.
<laughs> Nawet nie umie gadać już. Holly, dajesz. Gotti, co ty robisz?
Skocz, zobaczymy, co się stanie.
Zrobisz, zrobisz, to bez problemu.
Oli na pełnym sprincie, na pełnym sprincie.
Goti to si.
To było trudniejsze tutaj, to wcześniej było.
Cię złapię.
Ja bym, ja bym nie skakał.
Bo ja się wywalę, bo ty jesteś za gruby.
Goti! Goti, teraz musisz zeskoczyć w dół.
Goti.
Goti zeskoczył! Goti zeskoczył, musisz przejść to Goti.
Co zrobił
Goti se idzie niebieski robi.
Goti idzie... Co ty, Goti, robisz? Nie, no Goti, musisz przejść tam ten parkour. Trzy osoby zostały, trzy osoby zostały w naszej konkurencji.
Nic nie widzę.
Tak jest, Martyna, lecisz!
No Martyna, co ty robisz?
Goti już się pokonał. Jak się z tym żyjesz?
Maja kontra Martyna.
Ja cię pokonałem dwa razy pod rząd.
Goti musi- Goti, nie! Co ty robisz? Jak ktoś stąd spadnie, to ma dyskwalifikację.
Ale to zwalę.
Yeah! O nie, ale Maja! Maja! Koniec twojej przygody.
Ale Olio teraz ma trudną decyzję swojego życia.
Olio, przed tobą decyzja. Nie możesz, tak jak mówiłem, nie możesz trzech pierwszych, więc Stanley pierwszy był. Kto był za nim? Goti, ale Goti spadł znowu.
Eee, za mną.
Dyskwalifikacja miała być.
Ja mówiłem, że dyskwalifikacja, jak ktoś spadnie. Goti, nie ma tak. Co ty robisz?
Szymek, Szymek.
Goti? Olio. Moja propozycja jest taka, żeby wyeliminować Gotiego za to, że zeskoczył stamtąd, ale możesz wybrać kogoś innego.
Ja przejąłem parkour cztery razy.
Mogę wybrać kogoś innego, mówisz.
Możesz wyeliminować Kaczuchę, możesz wyeliminować, możesz wyeliminować Holly, Martynę, Gotiego.
Proszę, nie mnie, tyle starałam, żeby tu dojść.
Jak ty się tym brzydzisz, Jezu, fu.
Pomyśl, no fu, fu.
Ludzie mnie nienawidzą zawsze.
No i co?
Owocek, tak.
Owocek? Co?
Ja byłem trzeci chyba!
To się nie liczy! Owocek zostajesz wyeliminowany, koniec!
Ale
Takie, takie są, takie jest życie. Polski pingwin niestety koniec.
Drugi youtuber to się skończył.
Dobra, siema Owocek, polski pingwin też chyba robi sobie coraz dłuższą przerwę, jak Roxem B praktycznie. No dobra, nie ma co, tylko czas spadać. No i lecimy w takim razie z kolejnym wyzwaniem.
Czekaj, czekaj, to oni przychodzą?
Ej, a właśnie, kto jeszcze? Maja, zapomniałem! Maja!
Dobra, siema.
No tak.
Ja was lubię, ale konkurencja.
A to Stanley, to Stanley ci tak zrobił takie rzeczy.
Siema.
Nienawidzę
Elo, elo.
Nie, zapomniałem, faktycznie, niesamowite. Czas w takim razie na kolejną rzecz. Czemu Napoleonika nie ma? Co stało z Kamiksem?
Kamix był.
<laughs> Kamiksa też nie ma. Ej, to my teraz tutaj niesamowicie. Ale ja sobie przeniosę Paliona, ja sobie przeniosę Paliona w jedno miejsce, tak żeby wszyscy mnie widzieli. W takim razie, jesteśmy sobie tutaj, pięknie.
Tak.
Olio widzisz? Olio nie widzi, Olio nie widzi.
Dwa tanki.
Słuchajcie, przed wami niesamowity pojedynek, żeby rozpoznać dany blok. Musicie podać jego bezpośrednią nazwę przygotowaną na czacie. No i będzie kilka rund i kto zdobędzie najmniej punktów z rozpoznawania bloków, ten przegrywa. Ktoś jest jakiś dalej, to ma trochę pecha. Niestety takie właśnie jest życie. Potrzebne są nazwy polskie. O, Miko, ja postawię tutaj blok. Wy musicie napisać nazwę na czacie w ciągu pięciu sekund. Ja wam powiem, kiedy kliknąć Enter, okej?
Hello.
To jest lime terakota, odpadasz.
Jak jest terakota?
Jest
To jest beton. Dobra, uwaga, w takim razie czas na pierwszy blok. Przygotujcie się i pamiętajcie, że dopiero kiedy powiem Enter, piszecie. Możecie się też dopytywać, ja wam dam dziesięć sekund na danie tego. Uwaga, przygotujcie sobie. Ja wam tutaj polatam przed wami jeszcze, jakbyście widzieli.
Proszę, to było to. Coś mi się kojarzy, ale mam nadzieję, że Ja wiem chyba,
Jak to się nazywa?
Uwaga, Każdy tutaj, żeby widział.
chyba wiem. Akurat mi Ale coś pewnie wam.
No i w takim razie uwaga.
Nie, dobra, chyba tak.
trzy, dwa, jeden, Enter.
Dobrze.
Okej, trzy osoby dały poprawnie. Szafa grająca. Trzy punkty, w takim razie Miko, Stanley oraz dajemy jeszcze Gotiemu.
Znak zapytania.
Goti Minecraft.
Po jednym punkcie. W takim razie kolejny blok przed wami.
No, pewnie jakiś ten z endu, co?
Kolejny blok przed wami.
One.
Boże.
Słucham.
Możemy się pożegnać.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Nie, nie, nie.
Enter.
Nie
Szafa grająca.
Nawet
Nie, nie.
Jeżeli Stanley dobrze napisał, to patrzy w internecie, no w stu procentach.
<laughs> Nie.
Spaczone deski, spaczone deski.
Spaczone.
Nie ma problemu. Trochę trudniejsze teraz będzie, bo będziecie musieli podać jeszcze rodzaj, ale uwaga. Pamiętajcie, trzeba podać, jakie to są, jakiego rodzaju jest to blok, więc uwaga, w takim razie trzy, dwa, jeden, enter.
Nie, to nie jest to.
Uwaga, są to oczywiście liście dębowe, więc tylko kaczucha, tylko...
Nie, ja jeszcze, ja jeszcze.
A, faktycznie.
Napisać liście dębowe.
Stanley. On napisał właśnie bardziej poprawnie, <laughs> ale to niech będzie. Jak się czy chcesz czepiać, to mogę ci odjąć punkt za liść dębowy. Bo to są liście.
A.
Teraz wystarczy, że mi powiecie, z jakiego koloru należy to wykonać. Uwaga.
Nie.
Macie dziesięć sekund. trzy, dwa, jeden.
Nie, nie.
Nie, tak?
zero.
Ja daję tak, ale I D K.
Nikt nie napisał poprawnie. Jasno-szara terakota, to jest glazurowana terakota. Więc to jest z jasnego szarego koloru właśnie. Uwaga. Kolejny blok, dziesięć sekund.
O Boże.
Po polsku nazwa.
Dlaczego
trzy,
No tak
po polsku?
dwa, jeden, zero.
Eee, Odboty blok.
Holly, proszę bardzo! Wow!
Ty na też nie napisałeś cztery rundy?
Naprawdę?
Holly, niesamowite, naprawdę?
Kali to chyba pionę z guardianami zbija.
Ciemny pryzmaryn? Jak ona to wiedziała?
Nie, ja czekałam, aż będzie ten blok, co nie?
ja nie wiem. Macie teraz tylko pięć sekund na napisanie nazwy i klikacie znowu ponownie, kiedy ja powiem Enter.
No
Uwaga, Enter. Znaczy nie jeszcze. trzy, dwa, jeden, Enter.
Mm.
Blok siana to oczywiście poprawna, więc uwaga, w takim razie
Dzięki.
Co?
Olio,
Ale jestem
Stok siana.
Blok Snop siana!
Stok siana, what the fuck?
No co?
Wow!
No stok, no właśnie.
Stok!
Snop! Syny op! Snop!
Zalicz ten stok, proszę.
Nie, to może jednak blok?
Snop siana, nikt z was nie zgarnia punktu w takim razie. Kolejny blok, pamiętajcie, do mojego O E nie możecie napisać. Teraz możecie pisać bez enteru, uwaga. Cały czas możecie pisać.
Ja stamtąd nie widzę, nie wiem, czy to jest piasek, czy to jest ziemia.
jest- Trzeba było napisać ziemia. Miko, Punkt dla Miko.
To dobrze, to dobrze.
Goti, dobrze. Martynka, blok ziemi, to jest źle.
No ja tam blok.
To jest źle.
Ja, ja, ja.
Kaczucha, ziemia, bardzo dobrze. Olio też dobrze napisał. Dobrze.
Ziemia.
Czyli tylko Martyna nie zgarnia punktu za to, tak? Chyba tak. Kolejny w takim razie blok.
Mam coś.
Macie dziesięć sekund.
Co to jest? Nie chce mi się już.
Czekajcie na Enter. trzy, dwa, jeden.
Nie wiem, co to jest.
A to akurat
Ja myślę, że wszystkim...
wodorost wygląda?
Ja myślę, że wszystkim...
Jak wodorost wygląda?
Ja wam...
Tak.
To jest suszonych teoretycznie, ale zaliczę wam wszystkim tym, co
Nie.
Suszonych chciałem napisać,
napisali. Zaliczę tym, co napisali, więc...
super.
Chciałem napisać, ale
Goti, Stanley, Miko, Holly. Ale zróbmy dogrywkę pomiędzy tymi trzema osobami. Teraz gaduję tylko Martynka, Kaczucha i Olio.
Trema?
Będziemy zrobimy pięć rund, więc ona może was nadrobić.
Może jakiś parkour?
O kurde.
Nie, nie. Gramy rywalizację o to, kto poprawnie jako pierwszy nazwie i zgarniacie wtedy punkt. Pamiętajcie, że Kaczucha ma dwa punkty, Olio ma jeden, a Martyna ma zero. Więc w takim razie przygotujcie się. trzy, dwa, jeden, jazda.
No.
I tak już jest powiadomienie. To pierwszy nazwie
No.
Yy, yy. Elo? Nie, Bruk.
Olio, bra brawo! Olio, pierwszy zgarniasz punkt, więc masz dwa punkty. Martyna, cztery rundy przed tobą, masz szansę nadrobić, masz szansę nadrobić jeszcze. Kolejna rzecz. Nie! Co ty, co ty?
Co?
Martynka, co ty, co ty, dlaczego? Dla, Dlaczego, gdzie ty, gdzie, gdzie ty Y tam zjadłaś?
Gdzie?
Olio, trzeci punkt dla ciebie. No nie.
Od zawsze.
To jest po polsku niby.
Dobrze, no ale... Uuu, chyba ktoś kopiował tutaj chyba. Nie no, niech będzie kolejny punkt dla Kaczuchy, więc wychodzi na to, że Martyna już nie masz matematycznych szans na dogonienie
Tak to jest możliwe.
Czego ma jestem trzeci
kogokolwiek. Wy wszyscy w trójkę w takim razie
dead.
No.
spadajcie, tylko że Martyna tylko straci swoją głowę, więc wy spadajcie w dół na swoje...
Tak.
O, już.
Kaczucha do siebie, bo zostaniesz dyskwalifikowany. Bella, no niestety. Vito już odpadł, no to Bella.
Kolejna kobieta wyeliminowana.
Cieszę się, że cieszę się, że niszczysz tą główkę.
Czasem
Ja się cieszę, że Martyna, ty odpadasz z taką nienawiścią tutaj. Dobrze, dobrze, że odpadła. Nie chcemy takich, nie chcemy takich, żeby wygrywali.
Dobrze, ale w takim razie czas na kolejną konkurencję. Kolejna zabawa.
Jest moc.
Będę teraz czytał teksty piosenek Minecraftowych. Czasami pojawi się błąd w tekście. Waszym zadaniem jest wyłapać ten błąd i
No ma.
Co to?
napisać na czacie i powiedzieć, co się różniło w takim razie, ok? Wyraz, który się nie zgadza. Czekam, aż kimś wartościowym stanę w końcu się. Zbierasz złoto, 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 by uzbierać na ten łuk. A dziewięć zebrać musisz, by dostać go. Osiem, dziewięć, dziesięć. Holly, gratulacje. Pierwszy punkt dla ciebie. Musisz powiedzieć słowo.
By uzbierać.
Dobrze,
Nie no.
No dobrze,
Było
Holly, masz
było pierwszego
zbierać.
jeden punkt i jesteś
dziewięć.
What the shit?
bezpieczna. Robimy teraz, że jesteś bezpieczna, więc ostatnia osoba, która po prostu, więc już teraz nie bierzesz udziału,
Oh wow.
Sim, sim, sim.
Holly, i lecimy dalej. W takim razie kolejna piosenka Minecraft. Hej, nie umknie nam nikt, o nie. Ucieczka nie wchodzi tu w grę. No chyba, że ty cykasz się. Ej, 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 ej. Szkielety już sypią się, zombie już gnije, bo wie, że wkrótce już czeka go śmierć. To koniec. Nie znaleźliście błędu.
Ja wiem, ja wiem, ja
Nie
Czekaj, czekaj, czekaj.
wiem.
było tam nic.
Ja wiem.
Nie.
Co takiego jest? No, Holly, możesz powiedzieć.
Gnije chyba, co nie? Że ginie.
Nie! Powiedziałem pięć razy ej zamiast cztery razy ej. <laughs>
Boże, jaka patona.
Nie.
<laughs> Tak mnie bolało to, ej, tak mnie bolało to.
Sensu, to nie jest. Tego się nie da wyłapać, jak śpiewasz.
Dlatego to jest właśnie takie. Uwaga, kolejna piosenka w takim razie. Rozglądam się i mimo, że jest tu pusto, to wciąż gdy patrzę w lustro, za mną pojawia się ta twarz. O nie, mówię. Uuu, oślepia mnie ten blask. Gdy on jest obok, nie potrafię spać. Nie, bo ja powiedziałem o nie zamiast no nie, więc... <laughs>
No, no weź, to coś naprawdę coś nie tak.
Możemy zmienić tą konkurencję, to nie ma sensu.
Dobra, kolejny, kolejny. Ile jeszcze razy mówić mam? Zostaw mnie, ja tylko chcę tu grać. Odpuść mi jeszcze raz, ten raz. Kaczusia chyba pierwszy zgadł.
To zgadłem, bo nie wiem. <laughs> Tu?
<laughs> Jeszcze, jeszcze byłem błędem, bo odpuść mi chociaż raz jest.
S, S?
Nie no, ale możesz coś dawać z twojego kanału.
Jest.
To jest od ciebie to było?
Tak, to jest ode mnie.
Jestem bezpieczny?
Tak, jesteś bezpieczny, Kaczucha. Zostało was czterech. Teraz pamiętajcie, że nie możecie pisać w trakcie tego, możecie tylko raz napisać w trakcie mojego dyktowania. Kilof dobry zrób, ja zbuduję słup. Powstanie z tego stodoła, potem domek nasz. To jest dobry plan.
A to nie był, to nie był to?
Dobrze, Miko! Zamek nasz!
No właśnie, to nie był, to był Pał. A, okej, no, blisko.
Zamek, potem zamek, czyli zostały trzy osoby.
Nie wiem, co to jest za piosenka.
Ja...
Zagrajmy w Minecraft?
Bez sensu.
A, super.
Co, czy możemy go od razu wyrzucić z tej gry, Stanleya?
A, a, dobra.
No.
Tak, no bo ja...
Potrzebuję jednego głosu. Jest, jest. Okej, uwaga, kolejna piosenka.
Skam, skam.
Konkurencję stał Olio, Stanley i Goti. Ile jeszcze kopać mam? Chciałbym zbroję mieć i miecz, bo diamentowy zepsuł się. Chciałbym zbroję mieć i miecz, bo diamentowy zepsuł się.
Naprawdę?
Dobrze, Goti, no ja nie wierzę, ile można było?
Ty lasy chyba jeszcze?
Stanley, Kontra Olio. Czas na pojedynek parkour. <laughs>
Tak, tak.
Przed wami. Jako że jesteście w finale, oto kto przegra, to w takim razie dam wam teraz tekst i wy musicie go dokończyć. Uwaga.
<laughs>
To creeper, to creeper, to creeper. Dokończcie.
Już kończ.
Stanley! Gratulacje!
Goni mnie.
Gratulacje, Olio! Niestety twój parkour, no niestety Dream.
Chce mi się.
No nie, dlaczego Dream? Tak, tak...
Bo Dream po polsku nie umie.
A to jest ta piosenka
Ja nie potrafię
A bo Dream po polsku
przeróbka tego?
po polsku.
nie mówi, no.
Ta, to jest...
No.
Niestety. Olio odpada z tej z rozgrywki i czas na kolejną konkurencję. Została was piątka, więc w takim razie napiszcie teraz, ale nie według tego, kto jest tutaj. Chociaż u Miko będzie to samo. Dobra, muszę napisać kandydata swojego, czyli Gotiego, Miko, Holly, Stanleya czy Kaczucha. Kto z nich
Cześć, to ja.
Ja, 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 kom...
wygra? Napiszcie w komentarzu. A słuchajcie, wśród tych osób, które napiszą komentarz y, o tym, kto według nich wygra, wylosuję jedną osobę, która zgarnie S V P na serwerze Coxcraft.
To nie.
Piszcie Miko, bo wygram.
Nie musi być to osoba, która koniecznie wygra, więc jeśli na przykład się okaże, że na przykład Holly wygrała, a wy napiszecie coś innego, to nie musicie.
A jak mam rangę?
To, ale to nie, to, mu, to dla tych, co komentarze będą pisać. Wylosuję jedną osobę, która zgarnie S V P, i jedną osobę, która zgarnie dwa tysiące Coxcoinów i tyle. Okej? Jest git? dwa tysiące Coxcoinów dla jednej osoby, także będzie.
Super, napiszę komentarz teraz.
Super jest.
Piszcie komentarze z waszymi faworytami, no i lecimy w takim razie z kolejną częścią.
No i
Słuchajcie widzowie, przed wami kolejna konkurencja, bardzo, bardzo ciekawa. Uwaga, przed wami. Każdy z was zostanie po. Odpadnie z tej konkurencji jedna osoba, która zostanie na końcu.
A jedna.
Jeśli ktoś spadnie w trakcie, to ripuwa.
O.
Teoretycznie możecie niszczyć bloki, które postawi przeciwnik i spowodować, że tym sposobem spadnie.
Ale o co chodzi? Co musimy zrobić?
Otóż wystarczy, że się dostaniecie na koniec. Tam są bloki, które, do których musicie się dostać i musicie na nich stanąć.
Co, co? A.
To są bloki czerwonego konkreta.
Ale jak mam się to?
Zapraszam do zabawy. Start już! Jest już start.
No i no teraz...
Musicie obczaić, jak się z tego korzysta.
Chcę sobie zbudować jakiś podest.
Oho. Uważajcie, żeby nie spaść przede wszystkim. Holly, co ty robisz? Jezus, co ty robisz?
Dół, o co tu chodzi?
Uważaj, Holly, nie!
ja nie umiem.
Dobra, to Holly, dam ci jeszcze jedną szansę. Miko też ginie. Co się z wami dzieje? Dlaczego? Przecież to nie jest wcale trudne, żeby z tego budować.
Cześć Holly, co tam?
My nie jesteśmy Tobiaszem, tak ci tylko powiem.
Ci, co się walczą między sobą. Potrzebujecie czarnej wełny, żeby w ogóle spaść. Nie możecie się bić.
Nie, Goti, zostaw mnie już.
Możecie tylko się...
Stanę jest na samym dole, proszę cię, no. To dalej. O kurde.
No, co za chłop!
Wy naprawdę z tego nie możecie, wy naprawdę z tego nie możecie korzystać? O, dobrze, Miko, dobrze ci idzie. Całkiem dobrze. Na razie na ten moment odpadnie Goti, ale zobaczymy.
S, S?
Okej, Stanley spada?
Nienawidzę cię.
Skończyłem, skończyłem.
Stanley spada? Musicie się dostać na czerwony blok.
Nie musisz na czerwono.
Ale co tu się... Aha, tam.
Na czerwony blok się musisz dostać. Nie wiem, czy Miko nie jest lepszą opcją, żeby się po ścianie w dół cały czas
Lol.
Co?
przenosić. Chyba zginiesz z takiej odległości.
Co, Miko, idziemy, nie? Razem?
No dobra, to na trzy, ok? Buduj się, ja cię nie będę zrzucał. Dawaj, buduj się z wełny. Dobra, ja się buduję.
Uważajcie, Stanley. Goti jest za wami, Stanley.
Jakim cudem Getty tam przyszedł szybciej niż Stanley?
Ostatnia, słuchajcie, pamiętajcie, ostatnia osoba na czerwonym bloku odpada.
Zginę, czy nie?
Ostatnia blok...
Nie zginę.
Holly! Holly!
Stanley, nie, Holly.
Holly, Holly.
Co ty zrobiłaś, Holly? Przecież przeżyłabyś upadek stąd.
Nie wiem, jak ja to przeżyłem, spadłem na...
No niestety.
Do przodu musisz, musisz stanąć na tym i do przodu dopiero.
Ale Holly tak już odpada.
Umrzesz. Dobra, uuu, zrobiła to, widzicie?
Uratowałem, no.
No, ale pewnie by było lepiej, ale no niestety, Holly, takie są zasady. Mimo że chłopaki tutaj...
A zasady trzeba łamać.
Nie, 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 nie wolno łamać, to jest straszne.
No tak.
Niestety, ale odpadasz. Dobra, Holly, musisz zeskoczyć na dół, nie możesz z Mikiem tutaj na główce.
Pa, Holly.
Chyba że wytrzymasz ty. O nie, jednak nie. Dobra, to trudno w takim razie.
Oj, chyba nie.
G-Play odpada z naszej konkurencji. Staje Miko, Wojan, Delti i Multi. No niesamowicie, ale czas w takim razie na kolejną konkurencję.
Multi.
Okej, czas na kreatywność wymyślania tytułów. Słuchajcie, za chwilę coś tutaj zrobię i ja odegram razem z Mają scenkę.
O Boże.
Będziecie musieli dać tytuł jakiś i najbardziej kreatywne tytuły do tego filmiku. To nie będą żadne filmiki nie wiadomo jakie, tylko to będą takie super family friendly odcinki.
Przecież, przecież to Goti wygra.
Kurde no.
Osoba, która będzie najmniej kreatywna, odpadnie. Pierwsza scenka.
Wojan.
Najpierw przygotujemy teren. Tylko nie, dobra, to nie o to chodzi.
O nie,
To nie jest
Dobrze się
nie, nie, nie.
spokojnie.
zaczyna.
Dobra, Maja, gramy Bed Wars. Szybko trzeba obudować. Trzeba obudować, Maja.
Dobra, ty budujesz, ty budujesz, ty budujesz.
Dobra, dobra, to ja w takim razie obuduję.
Dobra, to buduj, to buduj. No dawaj.
Okej, dobra, dobra. To jest koniec tego tytułu. Musicie przygotować i napisać, i napisać, tylko możecie mieć szansę na jeden tytuł, więc przemyślcie dobrze tytuł i,
Dobra, okej.
O, o, okej, dobra.
i kliknijcie Enter w momencie, kiedy będziecie gotowi, a nie Kiro Coffee Cosplay. Tytuł odcinka na YouTubie. I jakbym miał go wrzucić. To jest fragment z odcinka, co widzieliście teraz. trzy, dwa, jeden, Enter. Okej, i gdzie jest, gdzie jest odpowiedź na Bed Wars.
Jest, jest.
Admin nam pomaga. Słaby tytuł. Największa tajna baza na Minecraft Bed Wars.
No, bedrock, bedrock, no bedrock.
Mam cheaty na Bed Wars. Maja w szoku. YouTuber i księżniczka pokłócili się, Bed Wars zrage quitowała.
Nie, to nie ma sensu.
Ale to w ogóle nawet nie była największa tajna baza na Bed Wars. Ja daję tutaj Miko, jesteś bezpieczny.
Jest, jest.
Ha! O, dobra, super.
No właśnie. W takim razie, kolejna scenka. Oj, chyba, chyba pora umierać. O tak, musisz zostać księżniczką diamentów.
Pamiętam.
Maja, jedna rzecz, którą musisz wiedzieć, to Maja. <laughs> Właśnie to jest koniec odcinka.
Gwiazdka, szok, gwiazdka.
Odcinek fabularny. Musicie wymyślić całą nazwę.
Jak luferka.
<laughs> pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, enter. Księżniczka Maja zostaje królową. Koniec króla Szymka. No dobra. Zostałem księżniczką, a tata nie wytrzymał napięcia. M C Zamek cztery. Mój tata nie żyje, co się stało? Minecraft Królestwo. Ej! Dobre, Goti, Goti wygrywa, Goti!
Ej, Goti to było dobre.
Dobra, nie ma sensu z Goti.
Możesz wrócić na swoje. Nie, Goti to jest taki tytuł
Lo, lol.
Nagrywałem taki odcinek.
luferka typowo. Ostatnia taka, Goti może zeskoczyć do siebie na Wojana. Maja, nie skacz!
Jeden.
Życie jest piękne!
Muszę skakać, muszę skakać.
Dlaczego? Chociaż wiadro, chociaż czy coś. No nie! Dobrze, jesteśmy nieśmiertelni właśnie. To koniec odcinka właśnie. Maja, musisz wybrać, na kogo kanale się pojawia ten odcinek, że muszą dopasować jeszcze do youtubera.
O Boże.
O Boże, ale z nas?
Dobra, to się pojawia na kanale Goti, Goti Minecraft.
No to... Go, <laughs> Goti ma.
O kurde.
Musicie znaleźć, wykorzystać tytuł. Ja z Mają ocenimy, jaki tytuł jest najlepszy.
Ja powinienem ocenić.
Właśnie, Goti powinien.
Nie, nie, nie.
Gotowi? Enter. Przeczytajmy najpierw tytuły. Kaczucha napisał: Maja popełniła samobójstwo za dziesięć tysięcy Robux i stało się to. Uratowałem małą dziewczynkę, ona okazała się księżniczką. Jestem bogaty. M C Wojsko. Goti, gdybyś ty miał wybrać, gdybyś ty miał wybrać, Goti, gdybyś miał wybrać tytuł.
<laughs> Ale to jest scam, to jest logiczny wybór.
Nie, nie używam hashtagów, nie
Goti.
Faworka, faworka, faworka.
ma M C Wojsko, tylko Minecraft Wojsko.
I nie używasz gwiazdek.
Po pierwsze, po pierwsze używam gwiazdek i powinno być z...
Wojsko, wojsko.
Poczekajcie, poczekajcie, po, powinno być z małej, jestem bogaty.
Poczekajcie.
I moim zdaniem Kaczusia Wygrywa.
Ale ja dam, ja dam im coś innego, to wyeliminowaliśmy was dwójkę i po prostu wy będziecie między sobą walczyć.
Inną konkurencję zrobić?
To mi się podobało, to było fajne, więc w takim razie mamy tutaj oczywiście znowu przygotowany teren.
Nie. No jeszcze stanąłem, no nie mogę, no.
Tym razem, tym razem zrobimy trochę bardziej dziurawy, żeby, żebyście tutaj wszystko mogli. Ale już jest start, start, start! Co wy, co wy tak? O, o, Stanley, szybciej się teraz. Co jest?
Nie.
Kaczucha pierwszy! Kaczucha pierwszy!
Nie.
Kaczucha zginął pierwszy! I tym bardziej jest pokazane, że to...
No i umarł od Stanleya, Stanley sam spadł.
Ale Kaczucha jak mnie zaskoczył tym takim, tą akcją. Gdyby Kaczucha dobrze wylądował, to by tutaj Adam Małysz był robiony. Multi niestety. Do widzenia został Boxdel, Miko i Wojan.
Pa.
Zobaczymy w takim razie, kto zostanie na główce youtubera na samym końcu.
Tak, tak, tak.
Dobra, czyli skoro już tutaj tak zawodnicy wiedzą, na samym końcu tego przejścia, które tutaj znajduje się, macie trzy cyferki, jeden, dwa i trzy.
A,
Waszym zadaniem jest przede wszystkim przejść tutaj. No i wiadomo, że jest pierwsza osoba, która przejdzie to coś magmowe, to po prostu będzie miała pierwszy wybór, czy wybrać jedynkę, dwójkę czy trójkę.
a jakieś podpowiedzi?
Nie, nie powiem wam jak, jaka wygrywa, ale zrobię tutaj tylko to trzecie z innego rodzaju bloków, żeby nie było, że wy coś będziecie mieli tak w psychice. Ja teraz napiszę widzom tutaj, zwycięzcą będzie osoba,
Tylko namierzam.
Jest.
która wejdzie i spadnie na wagoniku numer...
O.
Okej, ja już na czacie tutaj napisałem, ponieważ musisz wejść do wagonika i spaść w otchłań, żeby nie było, że ktoś drugi raz może wejść do tego wagonika.
Czyli musisz jeszcze spać. No. Ale patola.
Tego wagonika oczywiście nie można niszczyć i nie można dwa razy przejść do tego samego. Uwaga, w takim razie pamiętajcie, że jak ktoś zginie, to F K trochę, co nie? Uwaga, start! Miko, jak to wytrenował. O, ale Stanley też!
No wiesz co?
Dobrze, tylko nie zgin, Stanley.
Ja nie wiem, które chcę.
Musisz podjąć szybko decyzję, stary.
Które bierzecie?
Ci co...
Dobra, biorę dwójkę.
No i musicie zlecieć, tak jak mówiłem.
Siema, siema chłopaki, miło było poznać.
No ale zlecieli?
Ej, bo ja nie mogę spać, halo!
Ja, ja też nie mogę spać.
Eee...
Taki po prostu, okej?
Wagonik, nie wagonik.
O, super.
Pa, pa panowie.
Wow, spadają chłopaki w dół.
Ej, nie masz psychy wysiąść i wsiąść.
Czyli w takim razie, słuchajcie, jeden z tych na pewno był właściwą opcją.
To wiemy.
No, tak chyba sądzę.
Serio?
Czy była to jedynka?
Nie.
Nie, raczej nie. Wow, wow, wow.
Nie pamiętam. E, nie, dobra, zobaczmy. Czy to była dwójka? Kto wybrał dwójkę?
Ale masz jedynkę czy trójkę?
Miko, ty pierwszy dotarłeś na metę i długo się
Jedynkę.
No, dwójkę, no, no, ale czekałem, czekałem, no, no.
zastanawiałeś. Ale Stanley podjął pierwszą decyzję, żeby zabrać jedynkę i ty postanowiłeś zabrać dwójkę.
No, no, no.
Czy dwójka była szczęśliwa?
No, no.
Czy to ona zagwarantuje ci wygraną?
Nie, pewnie nie.
Jeszcze nie wiemy. Goti, wybrałeś to, co zostało. Dlaczego to wybrałeś?
I wygrał.
Dlatego, że Wojan ma trzy kanały.
Dobra, w takim razie na pewno wygrał ktoś, kto ma kanał na YouTubie.
Dobra, punkt losowości jak to. Wow!
Wow.
Naprawdę?
A ty zweryfikowany, dobra, przegrałem.
Osoba, która wygrała, należy do jakiejś grupy YouTuberów.
Wow.
Dobra, czyli Miko przegra.
No nie jest w ekipie Minecraft. Ale
Przestań, nie, nie.
YouTuber, na którym stoi ta osoba, która wygrała, ma więcej niż milion subskrypcji.
Ale.
Niestety, Miko, ale to nie była dwójka. Ale to nie była dwójka. Niestety, żegnamy się, do widzenia.
No to elo. Daj mi
Pamiętaj na to, że jutro zostaniesz zastrzelony. Tak.
Osoba, która wygrała, niestety, ale... Dobra, to już możecie wiedzieć, kto jest zwycięzcą. Goti, gratulacje!
Jo.
Niestety.
To trójka była.
A
Zostało mu to, co miał i właśnie tak to wyszło. Goti, gratulacje razem z Wojanem wygrywasz.
Będę miał kolację.
Gratulacje i mam nadzieję, że wam się podobało. No niestety tak to bywa, że Goti wygrywa.
Koks.
Pierwszy raz wygrał? On zawsze odpalał jako
Tak, tak.
To dzięki, to dzięki Wojanowi, to dzięki Wojanowi.
drugi chyba. To dzięki Wojanowi. Wojan dodał siły, niesamowite. W takim razie mam nadzieję, że wam się podobało.
Okej.
Trzymajcie się, do zobaczenia. Wbijcie oczywiście na kanał Szymek Gry, gdzie są super niesamowite rzeczy. Wbijcie na kanał na
Subcio gry.
Super.
Coxcraft, słuchajcie oczywiście.
Niesamowite.
Pamiętajcie o tym, że można wygrać dwa tysiące Coxcoinów i jest V I P a pod tym filmem. Pozdro.